A, wzięłam Nurofen, to muszę iść spać. Ale jest tak jasno i tak jeszcze nie usnę. Jezu, już czuję, jak mi nachodzi gorączka. Jednak mama miała rację. To wszystko od tych telefonów. Tak chce mi się jeść, ale to jedyne, co mam w pokoju. No a przecież bakterie żywią się cukrem. A, jeden cukierek w tę czy w tę stronę nie zrobi różnicy. Cholipka, zimno mi, jak tak leżę do połowy odkryta. A, teraz znacznie lepiej. Ale jak mam teraz trzymać telefon? Boże, ile można smarkać? Przecież zatoki nie są bez dna. Kiedyś muszę wysmarkać wszystko. Ciekawe, ile wyszło, bo czuję się, jakbym miała czterdzieści stopni. Co? trzydzieści pięć i cztery. Czy ja nie powinnam już nie żyć? To jest temperatura ciała muchy. A w sumie jaka jest temperatura ciała muchy? Okej, o tym nic nie ma, ale gorączka muchy afrykańskiej? Jezu, wszystkie objawy się zgadzają. Kaszel, katar? Nie, no ja to mam. Czy to jakaś nowa malaria? Kiedy ja ostatnio używałam pomadki, mam tak suche usta, że aż mnie bolą. Nie no, ślina kompletnie nic nie pomaga. No to lecimy z dziesiątym strepsilsem na dziś. Czy to da się przedawkować? Chyba tak, bo już mnie piecze w język.